Oto obiekt, który kiedyś służył łodzianom, popadł w ruinę. I pojawili się w Łodzi odkrywcy. Okazało się, że coś, obok czego przechodziliśmy obojętnie, zaczęło znowu budzić naszą wyobraźnię. Ci odkrywcy to ludzie z daleka i z bliska. Z daleka, bo do Łodzi przybył Marek Żydowicz ze swoim festiwalem. On ściągnął Davida Lyncha, ale znalazł też zrozumienie z lokalnym patriotą Andrzejem Walczakiem. I to oni przypomnieli nam, że mamy w Łodzi skarb. Dziękujemy odkrywcom. Zapraszamy ich do dalszej współpracy. Prosimy o to, by nie zmarnować szansy, którą uzyskaliśmy dzięki tej inicjatywie. I sądzę, że wszyscy z satysfakcją będziemy przyglądali się, jak EC1 pięknieje, jak przywraca szansę Łodzi na to, aby stała się europejską stolicą kultury.